Cześć, nazywam się Kuba Tomczak i zapraszam Cię do słuchania podcastu nazywającego się Z Przedziału. Miejsca, gdzie pasja do kolei spotyka się z fascynującymi historiami i podróżami. W każdym odcinku opowiem Ci o niezwykłych trasach, kulisach budowy, rozwoju i upadku kolei, a także o dramatycznych katastrofach, które na zawsze zmieniły oblicze transportu. Niektóre historie zaczerpnięte są z moich osobistych doświadczeń, a inne oparte są o materiały źródłowe. Dzięki temu poczujesz się, jakbyś sam uczestniczył w tych wydarzeniach. Odkryj ze mną przyszłość kolei oraz tajemnice jej burzliwej przeszłości. Posłuchaj podcastu Z Przedziału na Spotify, Apple Podcast lub bezpośrednio na stronie www.zprzedziału.pl. Kliknij subskrybuj i ruszaj w niezapomnianą podróż przez historię kolei. Zapraszam.